Których nie mam. Siemano widzowie, których nie mam. Siemano widzowie, których nie mam. Siemano widzowie, których nie mam. Dzisiaj grałem w Brookhaven. Nie za bardzo przepadam nad tą grą, ale zagramy co do. Mi to ta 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 ta. Robimy skina albo go nie zrobimy. A więc teraz bierzemy twarz, o, taką czapeczkę. Możemy jakieś włoski tam wybrać. Bacona nie. O! Nie, to nie. One nie są za dobre. O! Polecam wam te włosy. Nie, te. Nie wiem, jakie wam polecać. O, te. Albo te. Nie no. Jakie wam polecać? Dobra, te. Może to są dla chłopaków, ale tak sobie założymy. Okej. Dobra. Okej. Okej. Robimy sobie takiego skina. Okej. Jesteśmy gwiazdą roku. Okej. Robimy takiego misia. Śmiejcie się, widzowie, śmiejcie. Ale to super. Robimy takiego misia. Weźmiemy taki szalik. Albo nie, taką muszkę. I aparat. Dobra, nie będziemy brać aparatu. O, torebka. I zwierzątko może jakieś. Dobra, to nie będzie ładnie zwierzątko. Okej, ubranie będzie kompletnie okropne. Będzie okropne. To nasz skin. Wszyscy tutaj sobie, każda dziewczyna tutaj robi skina. Ale ja akurat wyglądam tutaj jak chłopak normalnie. To dobra. Okej, weźmiemy deskorolkę. Albo... Dobra, będziemy na czymś takim jeździć. Dobra, zejdźmy z tego.
Okej, weźmiemy sobie deskorolkę, będziemy driftować na niej. Albo nie, wózek inwalidzki. Super! Jej! Albo nie jej. To jedziemy. Te, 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 te. Salon z grami? Uuu. Tanecznie. Ton, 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 ton. Dobra. Skaczemy na wózku inwalidzkim. Ui! I zrobimy gdzieś sobie tutaj domek. O! Tutaj jest pusty teren. Idealnie nam. O, tam bo może będzie jakiś. Może... Nie, pozajęte. Idźmy tutaj w takim razie. Mam pomysł. Zakradnijmy się do domu kogoś. Może ktoś ma otwarte. Zobaczmy. Ona ma zamknięte? Tak, ma zamknięte. Zobaczmy, kto ma, czy ma naprzeciwko osoba. Ma otwarte. Możemy się zakraść jej do domu. Okej, idealnie. Dom hakera. Idealny. <laughs> Po prostu jakiś koszmar, co, jaki oni są głupkami. Normalnie nie umiemy zamknąć chaty. Zobaczę, kto jeszcze tam nie zamyka chaty. Ho, ho, ho. Ciekawe, czy on zamyka chatę. Ha, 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 mogę wejść na luzie. Okej. Nie będę tam wchodzić, bo trochę nudno. Fury im nie ukradnę, bo mi niepotrzebna. A więc zróbmy sobie domek. Jak to się robi? Okej. To mamy. Musimy zrobić domek. Nie, nie, nie. Nie. Zatrzymaj. Dobra. Musiałam na chwilę to tak zatrzymać. I ten pierwszy weźmy. Okej. Czyli mamy taki pierwszy, najzwyczajniejszy domek. Pierwszy, najzwyczajniejszy domek.
Okej. Przepraszam, że ktoś tam w ogóle cały czas dzwoni. Nie mam zielonego pojęcia, po co oni dzwonią. Okej. To zamykamy, żeby nikt nas nie... I zobacz, albo nie. Otworzymy. Zobaczymy, czy kogoś tutaj możemy zamknąć.
To będzie twój ostatni film na chwilę i wtedy dzwonię do niej.
Okej. To idziemy na górę, czekamy, aż ktoś mi się zakradnie do domu. Włączmy kamery. Chyba nikt mi coś tak nie wkradł. Dobra, nie. Nie będą mi się chyba wkradać, co nie? Raczej. Teraz będziemy sami patrzeć tam. Okej, jest. To zobaczmy jeszcze raz na kamerach. A, fajny domek. A gdzie ja? O. Ty, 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 ty. Nie umiem tak za bardzo sterować. <laughs> Okej, zróbmy salto. Wii! A nie, to nie było salto. Okej, jest. Co za dziwne wpadki robię. Okej, zobaczmy, czy ktoś mi się zakradł. Czy jeszcze nie? Kurczę, co się stało? Dobra, to zostawię na jakiś czas jeszcze otwartą. Nie. Dobra. Mamy otwartą czy zamkniętą? Zamkniętą. Myślałam, że właśnie już zrobiłam na otwarte. I zostawmy tak, może ktoś mi tam wejdzie. Dobra, to widzowie, przepraszam za to chwilkę, bo coś mi tak nie przyszło do gustu. Dobra. Mam nadzieję, że ktoś mi się jeszcze tutaj zakradnie, ale muszę odejść. Troszeczkę bardziej.
Okej. To może ktoś inny ma jeszcze otwartą chatę. To przecież ja, nie, to nie ja. Ale mam tylko samą chatę. Czyli tutaj nie muszę wchodzić. A, czyli to ona, to ona, to ona. Ja tutaj będę. Tutaj się zakradnę. To ona, to ona. Nie, to nie ona. Ale brzydka w ogóle. Ach. I mnie zabiła. Ach. Jest taka po prostu brzydka. Jest z niej taki brzydal. Dobra, jedziemy na swoim wózku inwalidzkim. Czy na deskorolce? Dobra, na deskorolce. Dobra, przetrwamy chyba tą noc. Ciekawe, czy ktoś mi się zakradł do domu. Tylko tam zamknę. Niech ktoś mi się tam wreszcie wejdzie. Tylko tam zamknę. I jest tutaj, odwdzięczę się jeszcze jej. Temu bachorowi. A nie to, nie ten. Co to za bachor? Dobra, nie będę. Okradnę mu tylko furę. Którym to się z niego jedzie? Dobra, nie będę. Mam swoją furkę. Jest o wiele lepsza. I zobaczymy kamerę. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Aaa! Dlaczego tutaj nikt nie wchodzi? Chcę, żeby ktoś tutaj wszedł. Nie jestem na was, widzowie, skurwiona. Wkurzona po prostu. Ale na nich. Nie chcą mnie posłuchać.
Nie, nie, nie.